Teatr publiczny to idea, choć jego definicja ma także instytucjonalny aspekt i historyczny wymiar. W każdym sensie użycie tego terminu wymaga dodatkowych uściśleń. Jako idea teatr publiczny sytuuje się w dwóch porządkach. Życia społecznego rozumianego jako forma spotkania oraz sztuki traktowanej jako rodzaj misji. Teatr oferuje życiu publicznemu wyjątkowe forum, gdzie odbywa się wymiana poglądów, wiedzy i emocji, gdzie toczy się debata, kształtuje się wspólnota, ujawniają się różnice i konfrontują przekonania. W zamian życie publiczne oferuje teatrowi rodzaj służby. Wzywa teatr do współodpowiedzialności za kształt świadomości społecznej, jakość demokracji i poziom dyskusji. Z tego powiązania teatru i życia publicznego wynika rozumienie sztuki teatralnej jako misji, w ramach której przeżycia estetyczne, perswazja ideowa, walory edukacyjne i emocjonalna ekspresja służą wspólnemu myśleniu, odczuwaniu i debatowaniu o istotnych sprawach jednostek i zbiorowości ku pożytkowi wzajemnemu.
Teatr publiczny jako idea jest swego rodzaju utopią, spotkaniem między, pomiędzy widzami i artystami, którzy w wolny i nieskrępowany niczym sposób ustanawiają i negocjują wspólnotę, kształtują i kwestionują zbiorowe narracje, podejmują dyskusje na istotne tematy, budząc zarazem świadomość złożoności świata.
i niejednoznaczności ludzkich postaw.
Praktyka teatru publicznego odbiega oczywiście nieraz od tej utopii, ale to właśnie ta utopia, ta utopia wyznacza jego aspiracje i krąg wartości, do których bezpośrednio lub pośrednio się odwołuje.
A te wartości to
wolność twórcza, swoboda ekspresji, nieograniczona wyobraźnia, zainteresowanie odmiennością, empatia wobec innych, imperatyw poszukiwań i ciekawość eksperymentowania.
Z praktyką teatru publicznego wiąże się nieuchronnie jego status instytucjonalny, organizacyjny i ekonomiczny. Teatr publiczny, aby realizować wartości, do których aspiruje, nie może działać dla zysku, nie poddawać się w pełni dyktatowi rynku. Tym samym musi być finansowany lub współfinansowany ze środków publicznych, państwowych lub samorządowych. Nie znaczy to wcale, że jedynie teatry państwowe lub samorządowe mogą uważać się za teatry w rozumieniu ideowym. Zdarza się bowiem, że teatry samorządowe się komercjalizują. Misję publiczną zaś biorą na siebie teatry prywatne, czy prowadzone przez różnego rodzaju stowarzyszenia, czy fundacje. Dlatego, choć zwykło się teatry państwowe czy miejskie nazywać publicznymi w rozumieniu organizacyjnym, to o takim ich charakterze w pojmowaniu ideowym przesądza program, gotowość do artystycznych oraz wartości, jakie wnoszą w życie zbiorowe.
Z historycznego punktu widzenia pojęcie teatru publicznego jest najmniej oczywiste.
Gdyż teatrami publicznymi w sensie szerokiej dostępności były już teatry antyczne czy elżbietańskie. W Polsce, w rozumieniu współczesnym, za początek instytucji teatru publicznego, czyli stałego i zawodowego, narodowego, przyjęło się datę dziewiętnastego listopada tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku, czyli datę premiery Natrętów Józefa Bielawskiego, zorganizowanej z inicjatywy króla Stanisława Augusta Poniatowskiego w Operalni Saskiej w Warszawie. Co w tym kontekście szczególnie istotne? Było to przedstawienie, które, poddając krytyce sarmackie obyczaje widowni, realizowało ideę teatru publicznego. Na tej idei ufundowana jest oświeceniowa tradycja i współczesna, stale aktualizowana misja tworzenia przestrzeni twórczej dla wolności twórczej i intelektualnej, realizowania myśli krytycznej, konfrontowania się z rozmaitymi sposobami myślenia i formułami estetycznymi, podejmowania dialogu z przeszłością, eksperymentowania i kreowania utopii.